Tak, prezentuję dzisiaj moje podstawowe linie hodowlane. Tutaj są gołębie, które już powoli będę przygotowywać do lotów. Chodzi o gołębie młode, czyli powolne treningi. Grupa gołębi Flora Vervoorta, zwana u mnie żniwiarzami, czyli te, które koszą pierwsze nagrody. Loty 500 km pod wiatr są ich koronnym dystansem, czyli idealne. Mają te zacięcie walki pod wiatr. Tutaj tak zwany duży pakiet w cenie 3000 plus 50 zł wysyłka. W tym są dwa gołębie gratis. A więc gołębie doskonałe, budowa średnia, pierś wysunięta do przodu, ogon jedno piórko, muskulatura doskonała. A więc już niebawem loty treningowe. Dodam, że zakupiłem system GPS, który będzie powiadamiał mnie SMS-em na komórkę. A więc poranny trening. I grupa gołębi wyżymaczy, czyli gołębie wywodzące się z linii Stichelbaut, Jan Aarden, no i oczywiście oświeżane Jansenami. To o tu dla przykładu pierwszy z brzegu czyściutki Jansen od Van Houtena. Te gołębie potrafią 800 w szpicy przelecieć, czyli idealnie nadają się, by oświeżać je linią Stichelbaut Arden. Ten trik już dawno stosowali hodowcy w Belgii, by gołębie dalekodystansowe oświeżać Jansenami, ale później wracać do szczepu podstawowego, czyli Jan Aarden lub Stichelbaut. No, a więc grupa gołębi Allround, czyli gołębi na wszystkie dystanse wyżymaczy. Te gołębie cechuje mordan, czyli za wszelką cenę, za wszelkich okoliczności dotrzeć do domu, nie odpuścić lotu. Czym lot dłuższy, bardziej wymagający, tym lepszy rezultat. Głowa inteligentna, bacznie obserwuje okolice. Oczy najczęściej są szklane, z pierścieniem wartościowym w kształcie półksiężyca w kierunku dzioba lub pełnym pierścieniem wartościowym. To jest samo piękne. Sylwetki są długie, szczupłe, typu jaskółkowatego, by dobrze przebijać powietrze. I tu kolejny przedstawiciel, już czyściutki wyżymacz, jak widać, Gotowy do startu. I tam w oddali, a już obserwuję niebo, czy tam jastrząb jakiś się nie pojawił. Czyli te gołębie są wręcz doskonałe. Sztuka 300 zł. Tutaj jest duży pakiet, który najczęściej kupują hodowcy, czyli 3000. Stówka będzie w tym wypadku transport, ale dwa gratis. A więc warto się zaopatrzyć w taką pakę, by mocno, mocno lotować. A więc to jest druga linia po żniwiarzach wyżymacze oświeżone czyściutkimi Jansenami i za chwilę czerwone Janseny, czyli typowi sprinterzy. No i pakiet czerwonych bosów Van Houtena. W przyszłym roku będą do nabycia. Gołębie drogie, ale holenderska jakość, jeśli chodzi o sprint. Przy czym ta linia Van Houtena również zapala 800. Tak więc to ewenement jest. Gołębie, z których wywodzą się i olimpijczyki, wiele szpisowych konkursów. W sprincie, w pogodę czy deszczową, czy pod silny wiatr nie mają sobie równych. A więc linia czerwonych włosów Van Houtena u Ryszarda w przyszłym roku w cenie 700 zł sztuka. Tutaj jest pakiet duży, czyli 7000 plus 2 gratis do nabycia. W tym roku nieosiągalne, cena 2000 zł sztuka, a więc sprinterzy Van Houtena.